E, spray jak e, pójdziesz tam e, tego, e, no, które te coś tam, e, to zobaczysz. E, jeśli zobaczysz, to zobaczysz. Albo czekaj.
Alert. Our control point is being captured.
No normalnie cheaterzy są na tym serwerze, no. Jak ja mam pokonać gościa, którego nie widać? Jak mam pokonać gracza, który jest niewidzialny? Ech. A tak na poważnie, to nie są cheaty, tylko błędy gry. Otóż, gdy macie paket losy, czyli te durne zacięcia, to jest szansa, że któryś z graczy na serwerze się zgliczuje i nie będziecie go widać. Jak bardzo trzeba zepsuć grę, żeby coś takiego się mogło wydarzyć? Tylko w Team Fortress dwa.
Thanks, and have fun!